Szanowni Państwo, chcielibyśmy zaprosić Was wszystkich na mecz, który będzie rozegrany na Sochaczewskiej Marakanie dwudziestego ósmego kwietnia o godzinie czternastej. Przyjeżdża do nas drużyna Mistrza Polski MasterPharm Budowlani Łódź. Jest to bardzo mocna drużyna, która w tym roku pretenduje do zdobycia i powtórzenia zdobycia Mistrzostwa Polski po raz kolejny. Oczywiście podchodzimy do tego meczu z szacunkiem dla rywala, ale będziemy też chcieli zagrać jak najlepszy mecz w tym sezonie, powalczyć o bardzo dobry wynik, o zwycięstwo w tym meczu, ale nie ukrywamy, że to Wy jako kibice naszej drużyny jesteście ważnym elementem tego dnia. To Wy możecie nam pomóc zwyciężyć z drużyną Mistrza Polski. To my jako Sochaczew musimy podjąć to wyzwanie i powalczyć tutaj na naszej Marakanie o bardzo dobry wynik w meczu z Mistrzem Polski. Jeszcze raz prosimy Was, przybądźcie licznie, pomóżcie nam wyjść na naszą płytę, na nasze boisko, powalczyć o to, żeby nasza sochaczewska Marakana stała się tą Marakaną sprzed kilkunastu lat. Także widzimy się dwudziestego ósmego kwietnia, godzina czternasta. Zapraszamy.